Cześć, jestem Michał Włodarek, trenuję w klubie Anko Zapasy Poznań. Właśnie jesteśmy po sparingach piątkowych. Sparowałem z Karolem Bedorfem. Co byś chciał jeszcze wiedzieć?
No i jak ci poszło generalnie, jak uważasz, bo Karol przygotowuje się do ważnej walki. Jak twoim zdaniem wypada podczas tych sparingów?
Podczas sparingów siłowo, kondycyjnie, szczegółów oczywiście zdradzać nie będę, ale jest bardzo dobrze przygotowany, traktuje to bardzo, tą walkę traktuje bardzo poważnie. No, jest pełen energii i myślę, że jest bardzo dobrze przygotowany.
Powiedz, to jest stójka bardziej, czy raczej parter, co dominuje?
Generalnie tak, stójka, zapasy, parter ma już doprowadzone do bardzo wysokiego poziomu, przez co będzie miał Paweł Nastula, z całym szacunkiem do niego, ale będzie miał bardzo duże problemy.
Czyli bardzo wszechstronnie, tak? W każdej płaszczyźnie jest dobrze przygotowany.
No to jest MMA, także trenujemy MMA, także trzeba być tutaj w każdej płaszczyźnie, być bardzo dobrym, no i Karol już naprawdę dochodzi do tego poziomu.
Który to jest sparring? Pamiętasz, który raz już sparowaliście?
Często sparujemy, Karol tutaj często przyjeżdża, ja nie przyjeżdżam do Szczecina, ale zacznę, za 2 miesiące ja mam walkę, 26 października. Często Karol tutaj nas odwiedza, no i często sparujemy, no jesteśmy dużymi chłopami i często sparujemy, ale nie pamiętam, ile dokładnie już minęło tych sparingów.
To powiedz trochę o przygotowaniach do swojej walki. Gdzie walczysz i kiedy dokładnie?
Walczę 26 października na MMA ATTACK 4, a przygotowuję się tutaj na sali Anko Zapasy Poznań, w Box Poznań. <laughs> Właśnie chłopaki mnie żegnają. <laughs> No, także już za 2 miesiące zobaczycie mnie.
No właśnie, ty masz troszkę dłuższy okres przygotowania, ty dopiero zaczynasz, tak?
To znaczy ja cały czas pracuję, już wcześniej zacząłem system przygotowawczy, przez co mogę się lepiej przygotowywać do walki. Też to jest jedna dla mnie z najważniejszych, w sumie najważniejsza, na tą chwilę to dla mnie bardzo ważna walka, bo mam przeciwnika, który ma większe doświadczenie w walkach MMA i naprawdę bardzo, bardzo poważnie traktuje tą galę i walkę.
To dobrze się składa, że akurat możesz się przygotowywać razem z Karolem Bedorfem.
No tutaj mamy bardzo dużo w Poznaniu mocnych, silnych zawodników w naszej kategorii wagowej. No i jeszcze dzięki temu, że przyjeżdża tutaj do nas Karol Bedorf, no to podnosi nam już cały czas tutaj poziom sparingów.
Powiedz w takim razie jeszcze, z kim oprócz Karola się przygotowujesz?
No to ja mam dużo, <laughs> dużo mam tutaj zawodników, <laughs> tylko nie znam tych nazwisk, tutaj ksywkami nie będę rzucał. Chociaż w sumie no, przygotowuję się tutaj z Z trenerami klubu Wrestler 24, czyli z Guciem, z Wiosłem, no i z wieloma innymi tutaj zapaśnikami, ponieważ to jest jeden z najlepszych klubów w Polsce, Grunwald Poznań, zapaśniczych. Przez co mogę trenować i styl zapasy tutaj i boks w klubie Box Poznań mamy też paru ciężkich zawodników, którzy też mi pomagają w stójce. Trenuję cały czas kopanie.
A jak uważasz, co w twojej walce będzie najistotniejsze? To będzie stójka, parter?
Się okaże. Ja dziwnie może potraktujecie to nieprofesjonalnie, generalnie jakoś nie lubię patrzeć na to, jak walczy mój przeciwnik, nie oglądam jakiegoś jego filmików, zostawiam to moim trenerom, Andrzejowi Kościelskiemu, Guciowi, Wiosłowi i oni to analizują, oni wiedzą, co mam robić, poprawiają moje błędy, jest ich jeszcze trochę, ale oni nad tym pracują, ja tylko przychodzę, wykonuję pracę i myślę, że są z tego zadowoleni.
W sumie to dobry pomysł, nie obciążasz siebie, dostajesz pewne wytyczne i realizujesz, tak?
No jakoś tam jest odciążenie na pewno jakieś tam psychiczne, nie chce mi się tego analizować, bo to wiadomo, że im bliżej walki, to kto trenuje, kto przygotowuje się do walki, to wie, że jest im bliżej tej walki, to sobie analizuje, a zacznę od tego, zacznę od tego. Ja nie, wchodzę, robię, przygotowuję się tak, że wchodzę, robię swoją robotę, co będzie, to będzie, to jest tylko MMA, to jest waga ciężka, tutaj jeden jakiś cios może zaważyć nad wszystkim. Ja postaram się trzymać wysoko gardę i mocno kopać, mocno uderzać i sprowadzać do parteru i tam też obijać.
No tak jak powiedziałeś, część przygotowań jest tutaj w Poznaniu, ale też wybiera się do Szczecina, tak?
Prawdopodobnie będę się wybierał do Szczecina, no tam zaprasza mnie Karol i na pewno chciałbym tam poprawić z tego względu, że klub Berserkers Team jest najlepszy w Polsce tutaj, jeżeli chodzi o parter, no to na pewno bym chciał tam podciągnąć moje umiejętności parterowe.
Tak nieoficjalnie wiemy, że dochodzą takie słuchy, że po wygranej na gali MMA ATTACK jest szansa na to, że spotkasz się z Damianem Grabowskim.
Przede wszystkim słuchajcie, przede wszystkim na dzień dzisiejszy nie wiecie, z kim będę walczył, bo nie ma jeszcze tego w rozpisce MMA ATTACK 4. Wiem tylko, że podpisałem kontrakt i czekam tylko na przeciwnika. Ma być to Ekonomu, a co dalej będzie, to zdradzić tego wam nie mogę, bo nie wiem.
Czyli...
Najpierw muszę to wygrać, potem będziemy rozmawiać. Po walce porozmawiamy, jak chcesz, to wpadnij na galę.
Dobra, na pewno będę.